W tym filmie pokażę Ci, jak możesz zmienić adres zamówienia w Temu. Jeśli uznasz to za przydatne, rozważ subskrypcję i polubienie. Najpierw musisz przejść na dół po prawej stronie, tam gdzie jest napisane Ty. Następnie naciśnij Twoje zamówienia, to jest pierwsza opcja. Nie martw się, jeśli ekran jest po angielsku, ponieważ kroki są bardzo proste do wykonania. Dotknij tej opcji, a potem naciśnij ten przycisk tutaj, aby zmienić adres zamówienia, które chcesz. Tutaj pojawią się wszystkie Twoje zamówienia, a to, które chcesz zmienić, musisz wybrać. Pamiętaj, że musisz to zrobić, zanim zostanie wysłane, czyli jak najszybciej. Dotknij wybranego zamówienia, a teraz naciśnij ten przycisk, który się tutaj pojawia i ma napis Edytuj. Jak widzisz, pojawiają się wszystkie dane. Możesz dotknąć dowolnego z nich, aby je zaktualizować. Kiedy już wszystko poprawisz, wystarczy nacisnąć na dole przycisk Zapisz i użyj. Poczekaj, aż się załaduje. A następnie, jak widzisz, pojawi się informacja, że wszystko zostało pomyślnie zaktualizowane. Jeśli Twój produkt nie został jeszcze wysłany, teraz zostanie wysłany na nowy adres. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny i do zobaczenia w następnym.